Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze. A wielu, przysłuchując się, pytało ze zdziwieniem, skąd to u niego i co to za mądrość, która mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czy nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu. Jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, jakie to smutne i bardzo przygnębiające, że słowo tam, które pojawia się w dzisiejszej Ewangelii, odnosi się właśnie do rodzinnego miasta Pana Jezusa. Jego rodacy, mieszkańcy Nazaretu, podziwiają Jego mądrość, podziwiają dokonywane cuda i pytają ze zdumieniem, ale również i pewnym niedowierzaniem. Skąd on to ma? I co za mądrość, która mu jest dana? I zaraz dzielą się swoimi przemyśleniami. Przecież to jeden z nas, taki zwyczajny syn Józefa, cieśli, i sam cieśla zresztą. Jak szybko zdumienie zmieniło się w coraz głośniejszą krytykę. Z pewnością wielu mówiło wtedy, jakim prawem on tak się wymądrza. Wiemy przecież, kim on jest. Znamy go przecież od małego. W końcu dorastał pośród nas. Za kogo ten syn cieśli się uważa? Jest jednym z nas i przecież wcale nie jest lepszy niż my. Jak więc śmie nas pouczać?
Ci, którzy w pierwszej kolejności powinni uwierzyć Jezusowi, nie dali Mu wiary. Ale czy można się im dziwić? Czy mieszkańcy Nazaretu i krewni Jezusa mogli rozpoznać, że to dziecko, które dorastało pośród nich, nosi w sobie tak wielką tajemnicę bycia Synem Bożym? Właśnie takie odrzucenie przez najbliższych boli szczególnie, boli najbardziej. Przecież każdy z nas życzyłby sobie właśnie u siebie w domu, wśród swoich bliskich, słów uznania, docenienia, pochwały. A tu zamiast tego często spotyka nas zazdrość, niezrozumienie, pogarda. Pan Jezus, będąc tam w Nazarecie, wypowiedział niezwykle gorzkie słowa do swoich rodaków. Tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. Jak często boleśnie się to sprawdza także i w naszym życiu. Bo niełatwo jest dawać świadectwo wiary i chrześcijańskiego życia, szczególnie wśród ludzi nam najbliższych, tych, którzy nas doskonale znają, którzy widzą nasze zalety, wady, to jacy jesteśmy. I ta historia odrzucenia proroków przez ludzi powtarza się nieustannie, także i w dzisiejszym świecie. Bo przecież także i dziś chrześcijanie są krytykowani. Także dziś chrześcijanie są odrzucani za to, że twardo stoją w obronie życia, że stają w obronie nienarodzonych, gdy bronią biednych, prześladowanych, gdy przeciwstawiają się eutanazji, gdy potępiają narkomanię, alkoholizm i wszelkiego rodzaju uzależnienia. Święty Marek w dzisiejszej Ewangelii zapisał, że Jezus z powodu niedowiarstwa mieszkańców Nazaretu nie mógł tam zdziałać żadnego cudu. Jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Jak bardzo Jezus potrzebuje naszej wiary, by mógł nas uzdrawiać, by móc odmienić nasze życie. Zobaczmy, że jeżeli Jezus nie znajduje gdzieś wiary, to zwyczajnie nie może wspierać tych wszystkich miejsc swoimi cudami, swoją łaską i swym błogosławieństwem. A dzisiejszy świat przecież tak głośno woła, by wyrzucić Boga ze szkół, biur, zakładów pracy, by usunąć Go z ulic i sądów, z całej przestrzeni publicznej, by zamknąć Go w zakrystii. Tyle, że jak On wówczas będzie mógł wspierać to nasze życie, jeśli Go z tego życia wyrzucimy? Życie bez Boga jest przecież pustynią. Jest ono bezowocne. Ciągle w takim życiu czegoś brakuje.
Dlatego trzeba nam stale uczyć się wiary i zaufania Bogu, by także i w naszym życiu mogły się dokonywać wielkie dzieła Boże. Bo także dziś Chrystus przychodzi do nas jak do swoich, do Nazaretu, ale tylko oczyma wiary możemy Go dostrzec. W kawałku chleba, który przyjmujemy w Eucharystii, we wspólnocie Kościoła, w posłudze kapłana czy w drugim człowieku. Dziś, drodzy bracia i siostry, Kościół przypomina nam świętą Agatę, tę, której imię znaczy tyle, co dobra. Święta Agata była Sycylijką, jedną z najbardziej czczonych w chrześcijaństwie świętych. Według opisu jej męczeństwa Agata urodziła się w Katanii na Sycylii w około dwieście trzydziestego piątego roku. Po przyjęciu chrztu postanowiła poświęcić się Chrystusowi i żyć w dziewictwie. Jej wyjątkowa uroda zwróciła uwagę Kwincjana, namiestnika Sycylii, który zaproponował jej małżeństwo. Agata jednak odmówiła, wzbudzając w odrzuconym senatorze nienawiść i pragnienie zemsty. Trwały wówczas prześladowania chrześcijan zarządzone przez cesarza Decjusza. Kwincjan postanowił aresztować Agatę. Próbował ją zniesławić przez pozbawienie jej dziewiczej niewinności, dlatego oddał ją pod opiekę pewnej bardzo rozpustnej kobiety imieniem Afrodyssa. Kiedy te wszystkie zabiegi spełzły na niczym, namiestnik skazał Agatę na tortury, podczas których odcięto jej piersi. W tym czasie miasto nawiedziło ogromne trzęsienie ziemi, w którym zginęło bardzo wielu pogan. Przerażony namiestnik nakazał zaprzestać mąk Agaty, gdyż dostrzegł w tym nadchodzącą karę Bożą. Ostatecznie jednak Agata poniosła śmierć, rzucona na rozżarzone węgle piątego lutego dwieście pięćdziesiątego pierwszego roku. Stając w obliczu śmierci, złożyła cudowne wyznanie swojej wiary, mówiąc: Najwyższe szlachectwo polega na byciu niewolnikami Chrystusa. Najwyższe szlachectwo polega na byciu niewolnikami Chrystusa. Ta niewola Chrystusa, moi drodzy, nie polega na tym, że spętani jesteśmy powrozami, że zakuto nas w kajdany i wrzucono do ciemnego lochu. Niewola Chrystusa polega na dobrowolnym oddaniu Mu się w niewolę miłości. I całe nasze życie jest właśnie tym dorastaniem do tego momentu, kiedy w wieczności zjednoczymy się z Bogiem, który, jak mówił święty Jan, jest miłością.
Prośmy dzisiaj Boga przez wstawiennictwo świętej Agaty, byśmy w naszym życiu byli tak jak ona, byśmy byli dobrymi, ale także byśmy byli wierni Chrystusowi i Jego Ewangelii. Zachętą do tego niech będą słowa z dzisiejszego fragmentu listu do Hebrajczyków. Starajcie się o pokój ze wszystkimi i o uświęcenie, bez którego nikt nie zobaczy Pana. Baczcie, aby nikt nie pozbawił się łaski Bożej, aby jakiś korzeń gorzki, który wyrasta do góry, nie spowodował zamieszania, a przez to nie skalali się inni. Amen.